Tegoroczny Oscar za rolę pierwszoplanową powinien być przyznany temu kotu. Gdy właściciel spostrzegł swojego zwierzaka przy aucie, był przerażony, dopiero po chwili zrozumiał, co się faktycznie stało. Niewątpliwie temu kotu należy się Oscar. Z daleka właściciel wystraszył się, że ktoś podczas parkowania najechał na jego ukochanego zwierzaka oponą. Zwłaszcza że kot wykrzywił pyszczek w grymasie. Gdy podszedł bliżej, szybko się uspokoił, spostrzegając, że zwierzę jedynie ziewało, leżąc spokojnie przy drugiej stronie opony. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj pikio.pl na Google News.